Zanim tak zwane patrole obywatelskie nie zechcą oczyszczać naszych placów i ulic tak, by zostali tylko ci odpowiedni.
A ja się cieszę, że urodziłam się w kraju, w którym mogę funkcjonować jako inkubator i pojemnik na prawdziwego Polaka.
Ma, flaga, jeżeli nie macie polskiej, no to może być jakaś zbliżona kształtem albo kolorem. Kończy się ta okrutna wojna, a Ukraina będzie znów niepodległym, suwerennym krajem i e, nie będzie już więcej, będzie potrzebowała pomocy w odbudowie i tego jej wszyscy życzymy. Sława Ukrainie!
Cześć! Wiecie, kogo dawno nie było na tym kanale? Klaudii Jachiry i jej kontrowersyjnych wypowiedzi. Witam na kanale A To Ciekawe, gdzie w dzisiejszym odcinku przybliżę Wam postać posłanki, która postanowiła podzielić się z nami swoim talentem wokalnym, a także wypowiedziała się na temat losów Ukrainy po wojnie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, bo inaczej Jachira będzie nadawać w każdym radiu. Jeśli to zrobiliście, wasze uszy mogą być spokojne. Przechodzimy do tematu. Zaczniemy od najnowszego wystąpienia, w którym posłanka Klaudia Jachira postanowiła zabrać głos.
Zanim na siedem spustów zamkniemy nasze granice, zanim cały ten Sejm uchwali antyimigranckie prawa, zanim zaczniemy uważnie się przyglądać naszym metrykom i jeszcze uważniej metrykom naszych sąsiadów, zanim poddamy analizie D N A do ostatniej kropli krwi i sprawdzimy ostatni włos z naszej głowy w poszukiwaniu wrogich fragmentów D N A, zanim tak zwane patrole obywatelskie nie zechcą oczyszczać naszych placów i ulic tak, by zostali tylko ci odpowiedni. Pamiętajmy, że każdy z nas kiedyś skądś przyszedł. Nikt tu nie mieszkał od zarania dziejów. Jesteśmy gośćmi na tej ziemi. Korzystamy z jej dobrodziejstw, spożywamy jej plony i wydobywamy bogactwa. Nie jesteśmy tu pierwsi, wielu było przed nami i czasem napotykamy się na parę skorup i jakieś tajemnicze znaki. My też przeminiemy i przyjdą po nas następni. Dlatego zanim zbudujemy najwyższy mur i zasieki z drutu kolczastego, wiedzmy,
Dziękuję bardzo, pani poseł. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. I zapraszam panią poseł. I zapraszam panią poseł Marię Koc, Prawo i Sprawiedliwość.
Tak, dobrze słyszycie. Twierdzi ona, że patrole obywatelskie będą oczyszczać ulice, zostawiając tylko tych, których uznają za słusznych, jakby to było celem tej inicjatywy. Patrole te zaczęto organizować, gdy pewien Kolumbijczyk zabił młodego Polaka i były one odpowiedzią na ten karygodny czyn. Czy jest coś złego w tym, że obywatele postanowili wyrazić swój sprzeciw wobec nierozsądnej polityki migracyjnej, która jak widać zbiera już pierwsze żniwa? Zamiast przeinaczać działania tego ruchu, Jachira mogłaby walczyć z tymi, którzy stanowią prawdziwe zagrożenie. Zamiast tego serwuje nam kolejne wystąpienie, w którym broni imigrantów, a jednocześnie szczuje na ludzi pragnących zadbać o bezpieczeństwo swoich dziadków, rodziców i dzieci. Co więcej, to co mówi, nie ma żadnego pokrycia w faktach i jest zwykłym kłamstwem wymierzonym w Polaków. Ciekawa jestem, od kiedy mównica sejmowa stała się miejscem, gdzie można bezkarnie kłamać na temat obywateli. Jachira wyszła, nagadała głupot, a niektórzy jej uwierzą, uznając ją za wiarygodną, bo przecież nie każdy ma możliwość wypowiadania się z tego miejsca. I na tym koniec. Tak właśnie wygląda dzisiejszy Sejm. Ktoś przychodzi, kłamie i nie ponosi za to żadnych konsekwencji. To nie jedyna jej wypowiedź z mównicy sejmowej, która woła o pomstę do nieba.
Marzę o jednym. Marzę, by więcej nowelizacji tej ustawy nie trzeba było przyjmować. Dlaczego? Dlatego, bo już niedługo Ukraina będzie, zakończy się ta okrutna wojna, a Ukraina będzie znów niepodległym, suwerennym krajem i y, nie będzie już więcej, będzie potrzebowała pomocy w odbudowie i tego jej wszyscy życzymy. Sława Ukrainie!
Według niej Ukraińcom trzeba pomagać, dawać pieniądze na prowadzenie wojny i na odbudowę kraju, a wszystko to zwieńczone głośnym hasłem Sława Ukrainie. Stwierdzenie, że jest to obrzydliwe, to za mało. Wygłaszanie hasła Sława Ukrainie na polskiej ziemi, która była okupowana przez Trzecią Rzeszę z udziałem ukraińskich nacjonalistów, jest zachowaniem wysoce niestosownym, zwłaszcza w ustach posłanki na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Jako kobiecie nie wypada mi używać pewnych słów, ale jest to po prostu niedopuszczalne. Jachira jako posłanka powinna dbać o interes Polski i Polaków, a nie obcego państwa. Ona jednak woli wykrzykiwać hasła, którymi posługiwali się Ukraińcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, mordując polską ludność cywilną na Wołyniu. I ona ma być polską posłanką? To jakiś nieśmieszny żart. A Polacy co miesiąc składają się na jej dietę poselską, żeby mogła głosić takie tezy. Absurd w czystej postaci. Jednak głoszenie antypolskich haseł czy publikowanie kontrowersyjnych zdjęć ma we krwi.
Oto lista rzeczy, którą koniecznie powinniście posiadać w tej formacji. Mapa Polski od morza do morza, no żeby było wiadomo, co należy bronić. Ma, flaga, jeżeli nie macie polskiej, no to może być jakaś zbliżona kształtem albo kolorem. Dron, aby mieć orient, co się wokoło dzieje.
Prowiant. Najlepsze będą parówki smoleńskie i łopatka ekshumacyjna.
Film, który właśnie mieliście nieprzyjemność oglądać, został nagrany osiem lat temu i nadal znajduje się na jej kanale YouTube. Przez osiem lat ta pani nie pomyślała, że wypadałoby go usunąć. Wydrukowała flagę Polski, umieściła na niej swastykę i opublikowała w sieci. A teraz zasiada w parlamencie. I nie, nie akceptuję argumentu, że to satyra. Na pewno na taką formę nie powinna pozwalać sobie osoba publiczna, a zwłaszcza posłanka. A nawet jeśli opublikowała to, nie pełniąc jeszcze funkcji publicznej, materiał ten już dawno powinien zniknąć z jej kanału, ponieważ jest obrzydliwy i wprost obraża nasze barwy narodowe. Wiedzieliście, że Jachira jest wokalistką? Ja też nie wiedziałam, ale po obejrzeniu tego materiału już rozumiem, dlaczego nigdy nie słyszałam o jej utworach.
A ja się cieszę, że urodziłam się w kraju, w którym mogę funkcjonować jako inkubator i pojemnik na prawdziwego Polaka, który może nawet zostanie duchownym albo pedofilem w sutannie. Moja macica i jajniki meldują, że wszystko u nich w porządku. Jednak chciałyby zapytać, czy będą miały prawo na wypadek okresu do zasiłku pogrzebowego i czy będzie on wypłacony w połowie, czy w całości.
Po obrażaniu ludzi dbających o swój kraj, wykrzykiwaniu antypolskich haseł i znieważaniu barw narodowych, przyszedł czas na atak na osoby wierzące. Stanie pod kościołem i mówienie o pedofilach w sutanach jest ciosem wymierzonym prosto w tych, którzy do kościoła uczęszczają. Wiadomo, że przypadki pedofilii w kościele się zdarzają i należy je bezlitośnie tępić. Tak samo jak w każdym innym środowisku, niezależnie od tego, czy sprawcą jest ksiądz, sprzedawca, ratownik czy policjant. Trzeba jednak pamiętać, że w Polsce żyje aż dwadzieścia siedem milionów zadeklarowanych katolików. Takie prowokacje ze strony Jachiry pokazują jedynie, jak słabym jest człowiekiem, skoro musi sięgać po tak prymitywne formy wyrazu. Ciekawe, czy byłaby tak odważna, robiąc to pod meczetem albo synagogą. Zapewne gdyby spróbowała, byłaby ścigana jak poseł Braun po zgaszeniu świec chanukowych. Najpierw hipokrytka mówi o tolerancji, a później obraża większość Polaków. To jawny pokaz hipokryzji, zresztą nie pierwszy w jej wykonaniu. Na koniec wspomnę, że miejsca kultu religijnego należy szanować, a już na pewno powinien to robić polski polityk. Ciężko było przez to przebrnąć, ale jakoś się udało. A wy co o tym wszystkim myślicie? Uważacie, że prezentowanie symbolu, który Niemcy nosili na ramionach, okupując nasze ziemię, jest w porządku? A może to objaw pogardy i braku szacunku wobec Polaków? Koniecznie podzielcie się też swoją opinią na temat tego, że polska posłanka wykrzykuje takie hasła z mównicy sejmowej, a nikt nie protestuje ani nie ponosi konsekwencji. Byliście na kanale A To Ciekawe. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, możecie też udostępnić ten materiał dla lepszych zasięgów. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!